Samuel Pereira, Twój wybór. Zaczynamy. A moimi Państwa gośćmi jest pani Jolanta Elżbieta Milas, P S L, Jarosław, Koalicja Polska.
Koalicja Polska. Jestem zwolennikiem profesora Gwiazdowskiego, zwolennikiem programu naprawy państwa polskiego profesora Gwiazdowskiego, więc od razu się chciałam przedstawić.
O tym za chwilę porozmawiamy.
Witam Państwa.
Na ile rzeczywiście polityka historyczna w tej kampanii jest istotna?
Jeśli chodzi panu o to, czy lewica zdobywa ponownie popularność, to uważam, że tak. Jest to nowy, nowa opcja do wyboru i ludzie, którzy nie chcą głosować na PiS lub nie chcą głosować na Platformę, bo bardzo często są takie motywy głosowania ludzi, albo są tacy, którzy nie chcą ani na to, ani na to ugrupowanie. No to wtedy pojawiła się lewica, coś nowego. To dawno nie funkcjonowało, w tej chwili ich nie było w Sejmie. Ja to pamiętam, ja w tym systemie żyłam jako młoda osoba i ja bym nie chciała powrócić do tego systemu. Ja obciążam liderów, może nie liderów, tę siłę polityczną za zacofanie polskiego państwa. Przez pięćdziesiąt lat komunizmu nasze państwo jak gdyby jest w tej chwili lekko w tyle za innymi gospodarkami krajów europejskich. Więc mnie te idee nie są bliskie.
Tu wczoraj pojawiło się przypomnienie ze strony pana Piotra Kalety, że Z S L też był przybudówką P Z P R u. Jak się pani do tego odniesie w takim razie, jak już mówimy o czasach przeszłych?
Ja się odnoszę do tego w ten sposób, że ja reprezentuję, y, y, jestem zwolennikiem reformy naprawy państwa profesora Gwiazdowskiego. W polityce się znalazłam w marcu przy ruchu Polska Fair Play. I ponieważ ten ruch jak gdyby nie przetrwał, bo bardzo trudno jest nowemu ruchowi zaistnieć, zebrać podpisy, jest to gigantyczny wysiłek finansowy, organizacyjny, ale ruch nie przetrwał, ale mnóstwo zwolenników jest. I jak miałam wystartować do polityki? Miałam w domu siedzieć, marudzić, narzekać. Była możliwość startu w Koalicji Polskiej i Koalicja Polska przyjęła takiego przedstawiciela jak ja, który reprezentuje program profesora Gwiazdowskiego. Ja mam ze sobą tutaj...
To nazwisko już padło trzy razy. Za chwilę o tym porozmawiamy, bo jeszcze są kolejni goście.
Tak, ale ja bym, bo pan się mnie pyta o Z S L, o P S L. Ja, proszę pana, w tej partii wtedy nie byłam, więc ja nie mogę za to odpowiadać. Jeśli była nie w porządku, to czas to zmienić. No i właśnie zmieniliśmy to w ten sposób, że powstała Koalicja Polska, do której należy, należę ja, jako taki jednoosobowy ko- koalicjant z poparciem profesora. Należy, należę do drugiej grupy koalicjantów.
Kukiz piętnaście i P S L. Wiemy o tym doskonale.
Nie, przedsiębiorca, grupa przedsiębiorców, bo jestem również przedsiębiorcą, jest koalicjantem P S L u.
I dobrze.
I Jest mi bliskie i to środowisko, i środowisko przedsiębiorców. Bym chciała się odnieść do tych żłobków, o które pani tu nas pytała, o autobusy, gdzie jakaś tam linia nie jeździ.
I krótko jakby państwo mogli powiedzieć, tylko dosłownie jednym zdaniem,
Proszę panią, program nasz Naprawy Państwa proponuje deglomerację, czyli zniesienie centralnych decyzji na temat linii autobusowych, na, na temat żłobków. Ma większość podatków iść do gminy i tam to ma być rozwiązywane.
które są w...
Ża- żaden centralny
Szanowni Państwo,
No to my
rząd tego nie
szanowni Państwo,
przywracamy połączenia
rozwiąże.
zmieniamy temat.
lokalne dochodów.
Pani Milas,
No właśnie, ja reprezentuję ludzi pracy, czyli i pracowników, i przedsiębiorców i właśnie propozycja naszego programu i koalicji, i profesora jest wspólna.
propozycje dla młodych.
Ma być to, że każdy, i młody, i stary, wszyscy członkowie społeczeństwa mają mieć więcej pieniędzy, mniej zabierać i nie trzeba będzie dawać, bo da, zabieracie wszystkim, a dajecie tylko niektórym.
I pani Gosek, jednym zdaniem propozycje dla młodych. S L D. Jest również wynik Koalicji Polskiej, P S L Kukiz piętnaście i muszę panią zasmucić, jest najniższy, jeśli chodzi o poparcie młodych ludzi.
Przybiło ten szklany sufit.
Yy, Proszę pana, więc ja właśnie chciałam powiedzieć, ja kandyduję w Katowicach z drugiego miejsca, listy numer jeden.
Gdzie pani widzi przyczyny takiego? Proszę pani, tylko jeśli można prosić, bo
Katowice wcześniej to jest środowisko miejskie i nie głos...
mówiliśmy o poparciu młodych ludzi i aktualnie najniższe jest dla Koalicji Polskiej.
Ja właśnie, ch- właśnie chcę powiedzieć, że młodzi ludzie w Katowicach nie ma rolników. I, i jest teraz oferta również dla przedsiębiorców, dla środowiska miejskiego. Ludzie jeszcze o tym nie wiedzą, jeszcze się nie oswoili z tym, że P S L to jest nowa koalicja, która łączy różne środowiska. Być może te sondaże nie są jeszcze takie reprezentatywne. Sondaż to jest też narzędzie gry wyborczej, więc ja uważam, że jeżeli my uświadomimy wyborców, to no, a ja widzę, nie ma błędu Koalicji Polskiej, tylko ja uważam, że media pokazują właśnie środowiska lewicowe bardzo często, a nie pokazują posłów czy kandydatów, tak jak mnie, Koalicji Polskiej.
Tylko gdzie pani widzi ten błąd Koalicji Polskiej? Bo się bardzo, bardzo obniżyło poparcie młodych ludzi właśnie dla waszej koalicji.
Jak my mamy ludziom to przekazywać na piechotę?
Czyli winne są media.
Ile ja ludzi, z iloma ja ludźmi mogę na dzień porozmawiać? Więc dlatego ten sondaż tak wygląda. Ale jak państwo nas będziecie częściej zapraszać, to myślę, że ten wynik się poprawi.
Ja myślę, że Paweł Kukiz był dość często pokazywany w mediach w ostatnich czterech latach.
Ale Paweł Kukiz to jest tylko jeden koalicjant, a ja jestem innym
Szanowna Pani, z przyjemnością na ulicach Lubelszczyzny.
Pan Piotr Patkowski?
koalicjantem.
Szanowna Pani, z przyjemnością na ulicach Lubelszczyzny, nie tylko Lublina, ale wielu innych miejscowości zobaczyłbym jakiegokolwiek przedstawiciela Koalicji Polskiej, czyli P S L. Nie widziałem jeszcze żadnej osoby, która wyszłaby do ludzi i z nimi rozmawiała.
To ja zapraszam do Katowic.
Także sami państwo, sami państwo powodujecie, że nikt z nimi nie rozmawia. Ale no, szanowna Pani, no jak wy chcecie zdobyć poparcie, jeśli w Lubelszczyźnie wasza aktywność jest zerowa na ulicach?
Ale w Lubelszczyźnie działają bezpartyjni samorządowcy, z których ja się też wywodzę i tam jest bardzo fajny lider, Marek Woch, i na pewno go pan spotka.